Uciekli z wieży ciśnień. Jest pusta. Sophie mówi, że jeśli pomogę im odzyskać wodę, pokaże mi inne przejście do Central Loop.
Brzmi dobrze. Wychowała się tutaj. Zna każdy metr tego miejsca lepiej niż niejeden taryfiarz. Tylko uważaj na Joe'ego, Aiden. To pajac, ale niebezpieczny. Wątpię, żeby po prostu uciekł.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Witam was ludzie serdecznie, z tej strony Survi604, a my kontynuujemy przygodę w Dying Light. Tym razem będziemy mieli pierwszą tą ważniejszą taką decyzję pod względem dzielnicy. Dobrze, ja już trochę tu się kurde biegałem. Przez przypadek.
Wyżej niż myślałem.
No.
Co za nudy. Czy ktoś jeszcze widział tę akcję?
Zamiaczki.
Szlak.
Łatwy. A, to easy. Dobra.
Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Chryste. Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody. Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
Mam czasówkę? Dobra, walić to. Później się będzie przeszukiwać. Dobra. Wezmij się jeden.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Mam chwilowo w dupie pojemnik z inhibitorami. Chociaż brakuje mi jednego i mogę sobie zwiększyć coś. No, opuścisz to? No. Dobra. Dobrze, myślałem, żeby to sprawdzić. Kurwa, ja mam lepsze to nie jest? Teraz mam wbić. Wyżej. Coś musi być tu.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Ja pierdyle. Aiden. Dobra. To spróbuję. Nie, tędy mi gra nie proponuję. Tutaj też coś nie mogę nic. Mogę te beczki wejść? Teoretycznie tak. Faktycznie gra nie ogarnęła.
Joe, zabijesz nas. Nie wyjdziemy stąd żywi. Nikt nie wyjdzie. Oddaj mi detonator. Nie! Mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze. Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Powsychają. Jack, ostrzegam cię!
O, tu inhibitory są. Dobra, to sobie od razu przy okazji zgarnę. Ile? Dwa, dobra. Gdzie ten ładunek? Tu.
Gotowe. Woda jest bezpieczna.
Teraz trzeba się wyżej jakoś wydropać. Dobra, rusztowanie widzę. Ej, ten. Uhuhu. Weź mnie nie stresuj. Dobra, dawaj, dawaj, przesuwaj się. Tu nie ma jak przejść. Puść się. Oddychnij chwilę, ja tu muszę obadać. Trasa. Aha. Dobra. No tak coś czułem. Że zbyt kombinuję. No. Ech. Ten sam myk zrobię, co wcześniej. Doskoczaj ten. Dobrze.
<laughs> Jednak się udało.
Mogę to jakoś opuścić?
Żeby wam nie zapomnieli żartów. Kiepcie się!
Nie muszę maszować, czy muszę? Dobra.
Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
Kurwa, przegraliśmy ze wszystkimi, nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Hej! Kto tam? Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
Znalazłem bomby. Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę!
Nie słuchacie, to koniec!
I dobrze, że to koniec. Chcemy bezpiecznie opuścić miasto.
Pomóżcie mi, a ja pomogę wam.
Oszukujesz się, Jack. Nikt nie wypuści nas stąd żywych.
Słuchajcie, jestem pielgrzymem.
Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem, boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz. Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń. Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lukas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy. Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe!
Nie uspokoję się, kurwa mać!
Wyprowadź nas z miasta, do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Nie targuję się z szantażystami i mordercami.
Patrzcie go, jaki święty! Pielgrzym prawi nam kazania.
Ty cholerny idioto.
Zrób to, Jack! Teraz! Żegnaj, bazarze! Co?
Co się stało? Zabawki nie działają?
To ty? Ty to zrobiłeś?
Zapłacisz za to! Woda jest moja.
Nie masz dokąd. Powiesimy cię na tej wieży.
No i co teraz, Aiden? Mondralo? Kto będzie rządził wodą?
Hakon.
Aiden, jesteś tutaj od dawna.
Gdzie jesteś do cholery?
Właściwie to jesteś już jednym z nas.
Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli.
To on.
Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował. Wtedy zabito Lucasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Upewnię się, że jest tam bezpiecznie. Możesz przeszukać rzeczy Barneya. Teraz jest tam pusto.
Świetnie. Dzieciaki nie dostaną dziś kolacji. Znowu.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Aiden, widziałem Sophie i jej ludzi koło wieży ciśnień. Powinno być tam pusto. Ale nie wiem, kiedy wrócą.
O, ale to syf. Dowód to to nie jest. Tu coś jest. Co jest? O kurwa, to ludzka skóra! Hakon, znalazłem tatuaż, który wycięli Lukasowi. Cholerne świry.
Co?
No, o, zaraz się zżygam.
Wynoś się stamtąd! Powiemy Aitorowi i...
Dlaczego grzebiesz w rzeczach mojej siostry? Nie wiedziałem, że zatrudniają tu pielgrzymów jako pokojówki.
Zrzucasz skórę, Barney?
Co to kurwa? Mnie...
Zostawiłeś sobie pamiątkę po Lukasie, ty zjebie?
Pierdol się! Próbuj dalej! To nie jest moje! Zabiję cię, ty gnoju!
Przestań! Co tu się do kurwy nędzy dzieje? Odjebało ci?
Wrabia nas. Jebany pielgrzym nas wrabia.
O czym on mówi, Aiden?
Znalazłem dowód. Ukryty w waszych rzeczach.
Jaki dowód? Na co?
Wycięliście tatuaż z ramienia Lukasa. Po śmierci? Czy kiedy jeszcze żył?
Pogięło cię? Nie zrobiłam tego.
Może ty nie, ale twój jebnięty brat...
Barney nie jest psycholem. Nie mamy z tym nic wspólnego.
Idę do Aitora. Mam dowód, którego potrzebował.
Aiden, to nie my. Nikt na bazarze ci nie uwierzy.
To skąd wziął się ten płat skóry, Sophie?
A może ktoś nam to podrzucił? Pomyślałeś o tym?
Niby kto? I po co?
Żeby odwrócić uwagę od zabójcy. Kto najwięcej zyskał na śmierci Lukasa?
Kto na tym zyskał?
Skoro ty mogłeś tu od tak wejść, to ktoś inny też mógł to wcześniej podrzucić.
Bez znaczenia. To sprawa między wami i Aitorem.
Poczekaj! Proszę. Aitora nie obchodzi prawda. Ma gdzieś znalezienie prawdziwego mordercy. Szuka tylko pretekstu do ataku na bazar.
To nie moja wojna, Sophie.
Nie, ale będziesz miał krew na rękach. Krew niewinnych. Ktoś nas wyrabia. I to sprytnie. Nie jesteśmy sadystami, którzy oskurowaliby Lukasa. Wiesz o tym!
Wiem, że chcecie się pozbyć espeków.
Tak. I się ich pozbędziemy. Ale nie jak zwyrole, pojeby i zabójcy, Aiden. Uwierz mi, ktoś nas tu wrabia. Zabiorę cię do centrum. Obiecuję.
Jak?
Pozbywając się największego problemu tego miejsca. SP.
Brzmi niebezpiecznie.
Przygotowujemy się do tego od dawna. Powiem ci wszystko, kiedy będę gotowa. Trzymaj radio pod ręką. Czas przeprowadzić tu parę zmian.
Jak umrę, chcę, żeby mnie spopielili i rozrzucili prochy na ulicy. Zresztą mojej rodziny.
Pieniędzy odłożonych na kryształy? Nie miałam wyboru. Handel kryształami to spekulacja. Się wciąga. Bałabym się wszystko wpakować w kryształy. Dlaczego? Są bardzo piękne.
Słyszałam, że ludzie rzeźnika są pod wpływem jakiegoś dziwnego narkotyku.